Czy Polacy uprawiają sport i są chętni płacić za nowoczesne formy treningu? O to zapytamy Bartłomieja Stanka, właściciela sieci Studio Synergy. Studio Synergy to nie jest typowy klub fitness, jaki znamy. Czy mógłby Pan opowiedzieć, czym wyróżniacie się na tle branży?
Jakby jednym z takich kluczowych czynników, który nas wyróżnia na tle branży, myślę, że jest na pewno oszczędność czasu. Zresztą jest to wpisane w obietnicę naszej marki, ponieważ to, co właśnie wyróżnia trening E M S, to to, to, że trwa on dwadzieścia minut i odbywa się raz w tygodniu. I w takiej formule jest najbardziej efektywny. Więc na pewno ta oszczędność czasu. Na pewno drugim czynnikiem znowu sam trening, ponieważ jest on bardzo uniwersalny, jakby jest tam świetną alternatywą dla osób po kontuzjach czy dla seniorów, ponieważ nie obciąża stawów. W związku z tym jakby można nie tylko poprawić sylwetkę za pomocą treningu E M S, ale także działa on prozdrowotnie, troszkę medycznie, więc można też poprawić jakby jakość zdrowia poprzez trening E M S. Myślę, że model subskrypcyjny, czyli model oparty na subskrypcjach, zautomatyzowanych płatnościach, to jest czynnik mocno nas wyróżniający i to jest taki trend, który teraz obowiązuje. No właśnie branża healthcare, bo my się pozycjonujemy nie do końca jako fitness, ale bardziej jako branża właśnie healthcare, czyli taka bardziej prewencyjna, prozdrowotna, więc tutaj też się wpisujemy w ten trend. No i format butikowych studiów, ponieważ jakby nie jesteśmy obiektami wielkoformatowymi, tylko małymi studiami o charakterze butikowym, co pozwala nam na zbudowanie relacji z klientami, co jest jednym z ważniejszych czynników w tej chwili, aby utrzymać właśnie relacje z klientem, ale też ten sam trening w małych grupach, czy też indywidualny, to jest taki trend, który aktualnie jest na rynku, no i taki też również czynnik wyróżniający. No i myślę, że ostatnią kwestią to chyba nasze doświadczenie, ponieważ działamy już prawie osiem lat na rynku. Nasze studio było, jedno, było jedną z pierwszych w Polsce, w związku z tym mamy liderów bardzo doświadczonych, którzy edukują naszych franczyzobiorców w wielu dziedzinach, jak sprzedaż, zarządzanie studiem, zarządzanie ludźmi, analityka biznesowa, analityka finansowa, marketing, obsługa klienta. Także tych jakby szkoleń u nas jest bardzo dużo, ponieważ stawiamy na edukację i myślę, że to doświadczenie powoduje, że mamy tą przewagę konkurencyjną również.
Czy Studio E M S to jest perspektywiczny biznes w Polsce? Czy Polacy są skłonni płacić za uprawianie sportu, właśnie za taką pomoc też, jak Pan wspomniał, w rehabilitacji, w usprawnianiu ciała? Jaka to jest w ogóle grupa, jaka wielkość?
Myślę, że porównam to może do rynku niemieckiego, ponieważ jakby E M S stricte wywodzi się z, właśnie z rynku niemieckiego i jakby ilość studiów E M S w Niemczech jest w tej chwili na poziomie trzy tysiące dziewięćset około punktów, co tak naprawdę stanowi większą liczbę niż ogółem wszystkie fitness kluby i siłownie w Polsce, ponieważ siłowni fitness klubów w Polsce jest około trzy tysiące, w związku z tym samych E M S-ów jest więcej w Niemczech niż siłowni u nas w kraju. Zatem potencjał jest ogromny. Samych studiów w Polsce jest około sześćset w tej chwili, no, co ewidentnie pokazuje, jak duży jeszcze jest potencjał na naszym rynku. Zresztą po pandemii jakby wzrost, dynamika wzrostu studiów E M S znacznie przyspieszyła ze względu na to bezpieczeństwo pracy z klientem i ten butikowy format. W związku z tym na pewno jest ogromny potencjał, jeśli chodzi o, o trening E M S. Zresztą sam ten format butikowy wziął się ze Stanów, to jest właśnie trend, który przyszedł z U S A, w związku z tym bardzo się teraz dynamicznie rozwija w Europie. Natomiast jeśli chodzi o sytuację na rynku ogólnie sportowym, czy fitness, czy, czy ludzie są w stanie zapłacić za trening, czy chcą powrócić do aktywności, to jak najbardziej tak. Zresztą dwa dni temu ukazał się wywiad z Benefit System, to jest jeden, to jest największy operator kart sportowych w Polsce, Multisport, który mówił właśnie o zwiększonej aktywności i liczbie klientów w ostatnim czasie. I my to również potwierdzamy, jakby ludzie owszem powrócili do aktywności, ta liczba klientów myślę, że już przewyższyła nawet tą liczbę sprzed pandemii, w związku z tym retencja, tak zwana retencja klientów jest na oczekiwanym poziomie i ludzie chcą trenować. Natomiast wydaje mi się, że zachowania konsumentów nieco się zmieniły. To znaczy ludzie nie patrzą na trening już z perspektywy takiego przysłowiowego six-packa, tak? Czyli takiej chęci zbudowania formy treningowej stricte sylwetki. Natomiast bardzo zwracają uwagę na trening bardziej w kontekście zdrowia właśnie, czyli bardziej holistyczne podejście, czyli jakby chcę zadbać o swoje zdrowie, owszem, chcę wyglądać lepiej, ale przede wszystkim myślę o zdrowiu, o takiej prewencji, o samopoczuciu też, bo te, ten, ten element psychologiczny jest niezmiernie istotny w tym okresie postpandemicznym, więc jakby patrzymy na trening już nie tylko przez pryzmat sylwetki, ale bardziej przez pryzmat zdrowia. I jakby co za tym idzie, widzimy to, że jakby w tym łańcuchu wartości sama aktywność sportowa jest na wysokim poziomie. To znaczy, że w sytuacji ekonomiczno-gospodarczej, w jakiej się aktualnie znajdujemy, chęć tak zwanego cięcia kosztów jest nie tylko w firmach, ale również u konsumenta. Natomiast jesteśmy, widzimy to już, że trening jakby, że klient jest skłonny wydać na ten trening, bo, bo bardziej patrzy przez pryzmat zdrowia w kontekście treningu, szczególnie przechodząc do na przykład studia E M S, jakim my jesteśmy.
A czy to jest tak, że trening E M S to jest jako uzupełnienie takiej typowej aktywności sportowej, czy jednak jest grupa klientów, którzy wybiera tylko ten rodzaj treningu?
Właśnie i tu jest taka ciekawostka, ponieważ ja wspomniałem wcześniej, że my nie do końca, nie do końca pozycjonujemy się jako fitness, bo mamy zupełnie inną grupę docelową niż klasyczna siłownia. Przede wszystkim takim naszym potencjalnym klientem jest osoba zapracowana, nie mająca czasu, która, która ceni sobie tą oszczędność tego czasu właśnie podczas treningu, więc na pewno osoby zapracowane. Niekoniecznie typy sportowe, czyli to są często osoby, osoby, którym często się, ciężko się zmotywować do podjęcia aktywności, ale nasz trening lubią, ale są to też inne grupy właśnie, czyli seniorzy, jest to, są to też osoby po kontuzjach, które chcą powrócić do formy. No, są to nieco inne grupy docelowe, czy osoby właśnie działające prewencyjnie, bardziej myślą w kontekście zdrowia, więc te grupy docelowe są nieco inne niż, niż, niż w klasycznym treningu.
Znaczy to jest tak, że teraz właśnie więcej osób, które korzysta z Waszych usług, to są te osoby, które <clears throat> chcą poprawić po prostu swój stan zdrowia, niż te, które myślą o zwiększeniu kondycji fizycznej, o lepszym wyglądzie.
Powiedziałbym, że przed pandemią jakby wygląd i sylwetka była priorytetem, mimo wszystko. Natomiast po pandemii widzę, że ludzie patrzą bardzo, bardziej holistycznie na stan swojego zdrowia i tutaj odpowiadając na to właśnie pytanie, czy traktują E M S jako dodatkową formę treningową, czy jako taki fundamentalny trening, to ym, wydaje mi się, że jako taki główny trening, ponieważ te grupy docelowe, które do nas chodzą, jakby często nie korzystają z siłowni, czy korzystają ewentualnie z innych aktywności jakichś outdoorowych, czy nie wiem, bieganie, basen, rower, tego typu aktywności i, i E M S jest taką główną jednostką treningową. Natomiast jest jakaś grupa klientów, ale to jest około, nie wiem, dziesięć do dwudziestu procent, e, która jakby korzysta z, załóżmy, z fitness klubów czy z aktywności tego typu sportowych i E M S jest uzupełniającym treningiem. Ale to jest naprawdę bardzo znikomy procent, około dziesięć do dwudziestu procent. Zdecydowana większość traktuje to jako główny, em, trening.
Czy obserwujecie sezonowość w Waszym biznesie? Czy to jest tak, że w styczniu, kiedy są postanowienia noworoczne, tych klientów przybywa, a z kolei jeżeli na dworze robi się cieplej, właśnie jest opcja pójścia na rower, sympatycznie się biega, czy tych klientów wtedy ubywa?
Powiem szczerze, że ta sezonowość owszem występowała, ale mam wrażenie, że kiedyś, ponieważ aktualnie, aktualnie znacznie zmienił się ten rynek i klienci podchodzą dużo bardziej świadomie do treningu niż kiedyś. W związku z tym to się troszeczkę wypłaszczyło, teraz jakby nie ma tej sezonowości widocznej jak kiedyś. Klienci korzystają z naszych karnetów przez cały rok.
Jest minimalnie większe zainteresowanie na początku roku faktycznie, natomiast u nas nie jest ono tak zauważalne, myślę, jak w klasycznych fitness klubach, bo to jest inny target. Natomiast ten model subskrypcyjny, o którym wcześniej wspomniałem, oparty na członkostwach długoterminowych, daje nam też jakiś pozytywny cash flow i możliwość jakby skutecznego prognozowania przychodów w perspektywie czasu. W związku z tym u nas jest to bardziej na stabilnym poziomie, nie ma tak bardzo dużych wahań. Myślę, że to dla potencjalnych inwestorów, franczyzobiorców również jest korzystne, że nasz biznes jest bardzo dobrze policzony pod każdym kątem i my możemy dobrze sprognozować pewne wyniki. To jest bardzo pożądane, wydaje mi się, w modelach biznesowych.
To proszę opowiedzieć trochę o tych liczbach, właśnie jak to jest ten biznes policzony i kto w ogóle może być waszym franczyzobiorcą.
Jeśli chodzi o liczby, to jakby stopa zwrotu, wzrost inwestycji szacujemy między dwanaście a osiemnaście miesięcy. To zależy też troszkę od tego, jak bardzo zaangażuje się partner franczyzowy w prowadzenie tego studia, czy będzie on tylko osobą, która koordynuje takie studio i zarządza nim jako menedżer, czy, czy może bardziej się zaangażowa-, zaangażuje nawet w prowadzenie treningów, ponieważ mamy dwa modele biznesowe właśnie dla mniejszych i większych inwestorów, więc jest to między dwanaście a osiemnaście miesięcy zwrotu. Więc liczby są bardzo korzystne. Na pewno jeśli chodzi o taki idealny archetyp franczyzobiorcy, to bardzo nam zależy na partnerach, którzy chcą się zaangażować w prowadzenie studia. Myślę, że to dotyczy większości konceptów franczyzowych, że to jest życzenie franczyzodawcy, aby partner franczyzowy zaangażował się w prowadzenie studia. Natomiast wydaje mi się, że u nas jest to szczególnie potrzebne, ponieważ w przypadku studia E M S jest to charakter sportowy, w związku z tym dobrze jest, aby właściciel jakby stanowił taką markę osobistą w tym studiu i żeby jakby swoją osobą utożsamiał się z marką, ale też zachęcał potencjalnych klientów do korzystania z tych usług. Natomiast absolutnie nie muszą to być sportowcy. Tak naprawdę to, to, tak naprawdę szukamy osób, dla których aktywność jakakolwiek, czy zdrowy tryb życia jest jakąś pasją życiową. To mogą być osoby, które są teraz na etacie, pracują po prostu, są zatrudnieni. To mogą być osoby, które dopiero otwierają pierwszą działalność, a mogą to być przedsiębiorcy, którzy prowadzą już jakieś działalności, też takich mamy, ale zawsze ten sport czy aktywność jakakolwiek gdzieś była w jakimś miejscu ulokowana w życiu jako może pasja, którą może rozwinąć, ponieważ chcielibyśmy, żeby nasi franczyzobiorcy się spełniali przy okazji tworzenia takiego studia i realizowali naszą misję, czyli poprawa jakości życia klientów i mieli fun z prowadzenia tego biznesu, a przy okazji na nim zarabiali. Więc taki archetyp, idealny archetyp franczyzobiorcy to osoba, która ma jakieś cechy przedsiębiorcze. My oczywiście pobudzamy tą przedsiębiorczość, chcemy uruchomić ten gen przedsiębiorcy we franczyzobiorcy, ale korzystnie jest, żeby posiadał takie cechy właśnie przedsiębiorcze, a przy okazji realizował swoją pasję do, do sportu, do aktywności, do, do pomagania innym.
Ile potencjalny franczyzobiorca musi mieć odłożonych pieniędzy, żeby w ogóle mógł myśleć o inwestycji w Studio Synergy?
To, to zależy od konceptu, ponieważ tak jak wspomniałem, mamy dwa koncepty franczyzowe, Synergy Light oraz klasyczny Synergy. I ta wersja Light to jest taka odpowiedź na potrzeby rynku, to znaczy jest to opcja studia z jednym urządzeniem, nie z dwoma, ponieważ większe Synergy to są dwa urządzenia, czyli trening w małych grupach dwuosobowych, a małe Synergy, czyli Light, to jest jedno urządzenie, czyli trening indywidualny. I ten opcja Light, jakby próg wejścia jest znacznie niższy, jest, jest jakby dedykowana szczególnie osobom, które zaczynają pierwszy biznes lub osobom, które same chciałyby prowadzić taki trening. To nie muszą być trenerzy, my możemy wyszkolić takiego franczyzobiorcę, ale to jest taka fajna inwestycja na start z mniejszym budżetem. To bardzo dużo zależy od tego, jakim, jaki lokal przyjmiemy tak naprawdę na tą opcję light, ale myślę, że trzeba założyć budżet na start około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu tysięcy netto na start w tym mniejszym koncepcie, ponieważ reszta kwoty inwestycji jest, jest jakby leasingowana. Oczywiście my pomagamy w otrzymaniu takiego finansowania, więc staramy się minimalizować tą inwestycję. Ale myślę, że od takiego budżetu startujemy z tą opcją light. No, opcja Synergy z dwoma urządzeniami już jest dla troszkę większych inwestorów, jest to troszkę większa kwota.
Znaczy to jest tak, że te Studio Light to jest koncept skierowany do mniejszych miast, a pełnowymiarowe Studio Synergy raczej celowane w duże.
Takie było założenie na samym początku, kiedy tworzyliśmy koncept Light, ponieważ zaobserwowaliśmy, że te mniejsze miejscowości również chcą korzystać z E M S-a, tym bardziej, że jakby sama aktywność E M S jeszcze ileś kilka lat temu nie była tak znana w Polsce, natomiast aktualnie no, wydaje mi się, że w większych miastach już każdy słyszał o E M S-ie, jakby jest dość głośno w mediach ostatnimi czasy o, o tej formie aktywności. I właśnie odpowiedzią na, na potrzeby mniejszych miast był ten koncept Light. Natomiast stwierdziliśmy również, że chcemy rozszerzyć ten koncept na większe miasta dla właśnie tych mniejszych inwestorów, ponieważ jest możliwość upgrade'u, czyli jakby rebrandingu z konceptu Light na większy. Mamy już na to pewne rozwiązania i dzięki temu możemy jakby uruchomić takich potencjalnych trenerów, na przykład w większym mieście, którzy dysponują mniejszym budżetem i chcieliby otworzyć swój własny pierwszy biznes z naszą pomocą. Mają taką możliwość również w większym mieście, żeby zainwestować w Studio Light, no i w perspektywie czasu dokupić drugie urządzenie i zrobić taki rebranding, taki upgrade do większego konceptu. To, co też jest fajne, to fakt, że my, tak jak wspomniałem, mocno stawiamy na edukację, czyli jakby mamy szkoleniowców z różnych dziedzin i step by step rozwijamy tego przedsiębiorcę od takich prozaicznych rzeczy jak założyć działalność, po analitykę biznesową, finansową i statystyki i bardziej zaawansowane operacyjnie też narzędzia, którymi operujemy. Mamy troszkę technologii też w naszym koncepcie, w związku z tym ta ścieżka rozwoju franczyzobiorcy jest u nas tak wyostrzona, pokazana franczyzobiorcy.
Macie już multibiorców w sieci, czyli takie osoby, które mają więcej niż jedno Studio Synergy.
Mamy jedną osobę, która właśnie chce teraz otworzyć drugie, ponieważ jest monopolistą na swoim rynku i jakby bardzo są wyniki korzystne tego właśnie studia, ponieważ jest to jakby pionierskie studio na tym rynku i będzie prawdopodobnie drugie studio. Natomiast ja też nie ukrywam, że my z konceptem franczyzowym ruszyliśmy całkiem niedawno, bo po pandemii tak naprawdę, więc my przez wiele lat, bo tak wspomniałem, działam prawie osiem lat, przez wiele lat tworzyliśmy pewne procesy, procedury, rozwiązania technologiczne, żeby być tak w stu procentach przygotowanym do, do konceptu franczyzowego i wiemy, że teraz to jest naprawdę bardzo dobrze przygotowany koncept. Więc te studia, które otworzyliśmy, są stosunkowo młode franczyzowe. Mamy aktualnie dziesięć punktów w sumie w Polsce, kilka franczyzowych i są to dość młode jednostki, natomiast już jeden franczyzobiorca zdeklarował się słownie, że, że będzie szukał kolejnego punktu.
To jest chyba najlepszy komplement dla franczyzodawcy, bo jeżeli ktoś chce otworzyć kolejne studio pod tą samą marką, to znaczy, że pierwsze mu wyszło i to jest po prostu fantastyczna gwarancja, tak, dla innych potencjalnych franczyzobiorców, które życzę Panu jak najwięcej i dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję za rozmowę, pozdrawiam serdecznie.